O, zmarzliśmy troszeczkę, panie prezesie.
Super sprawa. Pierwszy raz w takich warunkach.
Warunki bardzo, bardzo prawdziwe. Bardzo zimno było.
Wszystkiego trzeba doświadczyć i deszczu, wiatru. Trzeba się nie poddawać.
Ale uważam, że im jest nas więcej, tym lepiej, bo poziom, poziom jest wyższy, poprzeczka jest bardzo wysoko podniesiona. Wiadomo, że każdy z nas wnosi coś do drużyny, każdy, każdy coś innego.
No ja <laughs> zagrałem chyba w sześciu albo siedmiu i żadna drużyna międzynarodowa nie strzeliła mi bramki.
<laughs> Nie, cwaniaczek. <laughs> No to ja powiem tak. Ja powiem, że mam osiem bramek z tyłu. osiem bramek z tyłu na pewno.
No, nigdy się z tym nie spotkałem. Zaproszony zostałem tutaj przez trenera Marka Dragosza i przyznam szczerze, że bardzo, bardzo mam ciepłe tutaj już wspomnienia i bardzo ciekawe doświadczenie i na pewno coś wniosę, można powiedzieć, do swojego również warsztatu trenerskiego. Tak? Także ja jestem tutaj bardzo mile zaskoczony też, jak cała tutaj organizacja tego wszystkiego wygląda i przyznam, że pierwszy raz się z tym spotkałem i no mam nadzieję, że nie ostatni. Tak?
Fachowo, fachowo poprowadzony trening. Bardzo, bardzo dobry, bardzo duże doświadczenie było widać w tego, tego.
Bardzo fajne nowe ćwiczenia.
Smarknij mi żelu trochę. Dobra, poszło.